No to witam bardzo serdecznie, z tej strony Tomisław i witam was już w trzecim odcinku z gry Clash of Clans. No i niestety wszedłem i zobaczyłem, o kurde, zniknęło nam challenge, więc pomyślałem sobie, że zobaczcie, co to jest Pirate Scenery Offer. Complete your Pirate Universe with the all new Pirate Scenery, customize your Mirage background. Myślałem, że coś będzie fajniejszego, że coś będziemy coś kustomować albo coś w tym stylu. Naszą wioskę i że tam fajne nagrody się zbierze, ale tutaj okazuje się, że trzeba zakupić. 33 zł kosztuje, 4 dni jeszcze to trwa. Nie wiem, czy to jest opłacalne. The Pirate Scenery is here. Complete your Pirate Universe with the all new custom village. After push select the pirate scenery from change scenery, you can always go back and change the scenery by clicking on your town. This is an exclusive one-time offer. No i tak by wyglądało. Nasza wioska, byśmy to kupili. A tak wygląda o. Inaczej. Są drzewa, woda i tutaj jest. No ale nie polecam kupować. Mieliśmy ostatnio robić właśnie challenge właśnie z tymi zielonymi punktami i mieliśmy zrobić ze smoczkami, więc brakuje nam jeden atak i musimy zrobić jedną gwiazdkę ze smoczkami i spróbujemy jeszcze zrobić to jest trudno, 30 Clock Tower. O, to zrobimy deploy 5 siege machines, czyli byśmy musieli zaatakować raz tu. No bo to zaatakujmy. Może będzie jakiś fajny loot. Bo mam akurat trzy maszynki zrobione, przygotowałem na odcinek. Więc nie możecie powiedzieć, że nie byłem przygotowany. Po prostu nie chciało mi się nagrywać, może i dlatego zniknęło. Bo ja na raz nagrywam odcinki i myślałem, że to nie zniknie. Ale jednak znikło. Kurde, mocni są dosyć. 500 i 100. Ja tu na minerały poluję tak naprawdę. No, jak widzicie, mało. Będę chyba musiał w następnym odcinku troszeczkę spać, bo to naprawdę kuźwa, małe luty są tacy mocni. A ja wcale wysoko nie jestem. Nie jestem jakiś legend w legendarnej lidze, tylko jak widzicie 2,5 tysiąca jestem tylko w master. A niektórzy właśnie na moim właśnie mają już wyższe.
Bo wiecie, jest Master, Champion i Titan. I właśnie w Titan. Do Titana właśnie nawet niektórzy ludzie potrafią zrobić. Ja nie wiem, co robię. O, i możemy sobie odebrać gem boxa. Wtedy dostaniemy 25 diaksów. Więc nie zapominajcie, jak macie to znaczy otwierajcie je. I zawsze jak zobaczycie, to nie otwierajcie ich od razu, tylko 2 dni po tym. Jak zobaczycie, to wtedy będą wam szybciej jakby dropiły te gemboxy. Tak słyszałem na YouTubie, jest taki poradnik, jak to zrobić. Może jak znajdę wam linka, to wam podeślę w opisie, czy coś. O, tutaj mam boniaki fajnie. Tutaj nie puste, pełne ma, więc tutaj możemy troszeczkę polutować. Dwa właśnie magazyny z minerałami i jedno ze złotem. To troszeczkę zdobędziemy. Ale będziemy musieli zrobić taki jeden atak full. No nie? Żeby nie było, że cieniasami jesteśmy. Dobra, zniszczymy tutaj dwie kanony. No. Łuczniczka będzie się pewnie leczyła. Ile minut? A nie, dobrze, idealnie włączyłem. Myślałem, że będzie się leczyło. Ale musimy zrobić ten atak jeden cały. Dajcie mi jakiegoś słabego. No nie. To jest mało, 200, po 200 tysięcy. No według mnie, jak na mój poziom i techa, to się nie opłaca. Jak same jednostki kosztują 300 tysięcy minerałów, no to bym na zero wyszedł. No tego bym mógł, ale TH12 ma. I mocne mam mury, a jeszcze mam z gobliny 61, czyli z tego poprzedniego challenge'a. To i tak pewnie mi idzie. O, on ma właśnie tą wioskę fajną. Chyba tą piracką. Ten ma... To ciężko go atakowali, ale mocny i tak jest, bo ma aktywne inferno. A ten jest na przykład nieaktywny, więc bym mógł go zjechać, ale tylko po 50 tysięcy ma lutu. A ten ma TH13. No jaja chyba sobie robicie, kuźwa, tylko odcinek jest przedłużony tak naprawdę. O, ten nie ma Inferno. Eagle artylerię, więc może go zjadę na dwie gwiazdki.
Także do maszynką. Kurde, wszystko naokoło poszło. To Lipson trochę. Trochę Lipson, bo będzie jedna gwiazdka. Myślałem, że to pójdą na ratusz, a nie poszli. Nie wiem czemu. Ale cienko poszło. To był nieopłacalny atak tak naprawdę. Muszę to zmienić. Z tymi goblinami. Ja nie umiem tak atakować z goblinami. W ogóle musi być 5 healerów przynajmniej. I smoczek, hog, balon, 5 łuków. I co jeszcze mogę dać? Nie wiem. Może 2 gianty i łuk. Nie wiem czemu tak mi cienko. Przecież miałem 3 króli. A, bo jednostek nie miałem w maszynce. Może dlatego.
Tak, bo wszyscy jak atakują to jednostki. Zapomniałem sobie dać jednostki przed odcinkiem. Ale jest, mam jedną gwiazdkę, więc zrobiłem tutaj te dwa challenge. Więc jest git. I teraz zróbmy z tymi smoczkami. To będzie easy, po prostu musimy wystawić smoczki. Ja to akurat wiedźmami atakowałem wcześniej. To zmienimy na smoczki po prostu. I jak się atakuje smoczkami? Po prostu musicie po rogach puszczać, 4 puścić, a króla puścić właśnie tu. Do zasobnika najlepiej. I tak naokoło puszczać właśnie do tych rzeczy, żeby pojedynczo, żeby mieli tą furię tak zwaną. Widzicie, to takie fioletowe są. O, tutaj widzę, że jest właśnie kopalnia, no to lecę na nią. Kurde, tutaj dwa się zleciały, słabo. Kurde, co jest? To tak cienko mi idzie. Ale jest jedna gwiazdka. Ale cienko mi poszło. Myślałem, że lepiej mi pójdzie. Już miałem 15 smoczków i na 12 poziom. Jeszcze. A, laboratorium, ale tu patrzę, że na maksa mam, a no właśnie nie mam. Jeszcze będę miał chyba na dwa levele. No tak zawsze jest, że jak się ulepszy laboratorium, to dwa poziomy więcej można chyba. Versus battle. No tutaj miał o wiele lepsze jednostki, króla 19 poziom. Nie wiem, jak oni to robią. Ja mam dopiero 6. Że oni tak maksują. Właśnie tych króli. Tutaj akurat ma cienkie obrony, więc powinno ładnie to pójść.
Tak, już tak naprawdę dwie bramy zostały, a jest 6 smoczków, dobra, to będzie 100%. A, tutaj jedno zostało, lol. Nawet nie zauważyłem, <laughs> że tutaj jeszcze będziemy musieli czekać. Aż te 5 smoczków poleci do tego Army Camp. Ale mówię, że akurat było widać, że miał cienką obronę. I to Air Defense miał chyba po 34 poziom. To musiał easy pójść. Chyba że on też 100% to będzie akurat remis. I nie zdobędę gwiazdek, znaczy lutu. Nie wiem, akurat cienko mu poszło. 10 poziom miał. Bo ja tak samo jak ja, a mam 2,5 tysiąca. A najlepszy miałem po 7. Więc tak naprawdę, ale to w tym. W Global, a w PL 6000 ktoś ma. Tak wygląda. Tak, Bullet Hell 9 poziom. I tutaj, jak widać, wszyscy maksują mury. No tutaj wszystko na maksa. Ten lava launcher ma bardzo wysoki zasięg tak naprawdę. No to akurat ładnie wymyślił. Tutaj wszystko wpakował w środek, a tu tak zrobił. Żeby wszystko szło albo w tą stronę, albo w tą stronę. I do środka nie wchodzi. On tej peki zrobił sobie. Ciekawy, który poziom ma. Pewnie na maksa ma. I tutaj arszerki. O, tutaj jest jego wioska. Też zajebiście wygląda. O, no nie wiedziałem, że tak, że jest nowy poziom murów. 14 poziom murów jest. Bo wcześniej był 13 poziom. Ale zajebiście wyglądają te mury. No i pewnie wpakował dużo kasy też. Tak podejrzewam, dlatego tak mu ujdzie. Ale ja mam 169 poziom i prawie nie wydałem nic. I ładnie mi idzie. To jest takie średnie TH12. To jest początkowe TH12 tak naprawdę. Bo tutaj mam ulepszone tak naprawdę dwa Inferno mam ulepszone. Archer Tower. To tam jeszcze mam ulepszone. Tesla mam wszystko na 9. No Air Defense ulepszam. No Eagle mam ulepszone. No i tak naprawdę wszystko. A i jeszcze jedno Wizard Tower. Czyli jeszcze dużo do ulepszenia. Jeszcze będę musiał moździerze wszystkie ulepszyć. Wszystkie kanony wymaksować. Wszystkie Archer Tower. A i X-Bowy. I jedno Inferno, które kosztuje 11 milionów. No to mówię, jeszcze długo będzie trwało.
Tutaj. O, 3 Air Defense, 5 Tesli. Gdzie jest piąta? To jest 4. Dziewiąta Tesla jest. A, tu. Też dziewiąty poziom. A mnie jadą równo. Nie no, nie jadą mnie równo. No, tutaj jedną gwiazdkę akurat zdobył. I tyle lutu. No nie, jeszcze 2 godziny temu. No ale nie wchodziłem 3 dni. Może akurat fartnęło mu się. I dobra, zobaczmy tutaj jeszcze, jakie misje mam. O, tutaj zrobiliśmy ze smoczkami i tym i mamy 1060 punktów. A sezon kończy się za 10 dni. Co to jeszcze możemy zrobić? Finish the daily star bonus 7 time in home village. Czyli jeszcze 3 gwiazdki byśmy potrzebowali. Tak naprawdę. Kurde, zapomniałem jednostek zrobić. Dobra, to włączmy boosta. I se dokupię te eliksirki w sklepie. Tutaj, tu i tu. I tu sobie mogę kupić. Dwa sobie kupię, dobra. I mam teraz 4, nie będę musiał kupować tego. Tylko tutaj brakuje mi 4 miejsca, to może wiza tutaj dam. Żeby się zrobił 11 miejsca. Co nam brakuje? Tak by the way. Nie wiem, bo nie widzę. To nie powiem. Ale coś takiego stosowałem. A pewnie Hogo. Żeby pomoc wyciągać. Dobra, to dam sobie jednostki drugim kontem. A przy okazji zobaczymy, jak wygląda moje drugie konto. I zobaczymy, ile nas zjechali. Bo już prawie tydzień nie było na tym koncie. Rzadko wchodzę na drugie konto. Tak nawet, no chyba że wojnę planuję. No to wtedy muszę wejść i robić jednostki. I lód zdobywać.
Well. Co well? No 2x było ulepszone, a to jeszcze 2 brakuje. Gry już wymaksowane, Aranor 10 poziom. Też się cieszę z tego, bo ale musiałem trochę gemów wydać, z czego nie jestem zadowolony. Kurde. I dajmy mu jednostki. Rage i dwa smoki może. Idę zrobię tutaj dwa smoki i damy jako pierwsze. I zobaczmy, co tu możemy ulepszyć. Jak wyciągniemy. Dark Barracks 6. Dobra, to ulepszmy. Tak, o. I tutaj mam Minarę i Heal. Aha, też mam z Gibarcha z tego jeszcze wcześniejszego Beckson. I dobra, jak już daliśmy jednostki, to możemy powrócić do drugiego konta. Zrobimy atak i na tym skończy się odcinek. Nie wiem, jaki w ogóle dam nazwę odcinka. Może, że farmimy i testujemy smoczki, coś w tym stylu. Dobra, króle się uleczą za 50 sekund, więc będziemy mogli zrobić atak. I wy możecie w komentarzach pisać, co wy robicie, że macie takie dobre wioski, czy skupiacie się na farmieniu, a potem na rozbudowie wioski, czy najpierw właśnie ten. Robicie wojny, potem skupiacie się na jednostkach, a potem rozwijacie wioskę. Bo ja właśnie zawsze się skupiam na jednostkach. I tutaj tak naprawdę no dużo tutaj brakuje. Z tego względu, bo wbiłem na TH12, bo jak mówiłem, to jest wczesny TH12, więc tutaj dużo jeszcze brakuje. Ale tutaj tych lepszych rzeczy już mam lepszą, na przykład elektro mam na trzeci.
Inaczej się wszyscy elektro atakują, ale elektro się nie opłaca, bo elektro jest bardzo drogi. Kosztuje 36 tysięcy jeden. Czyli 10 takich kosztuje 360 tysięcy. Na przykład miner kosztuje 6400. Więc jakby tu nie patrzeć, to bardziej opłaca się właśnie w tych w zwykłej wiosce atakować minerami. A właśnie w Clan Warsach tutaj, o tu, to właśnie z elektro. A niektórzy elektro właśnie atakują, jak widzicie, elektro, elektro, no elektro. I mi się po prostu nie opłaca, jak widzicie, ten jednego zdobył 49 i 38 tysięcy i mu się nie opłacało atakować. Znaczy atak był po prostu nieopłacalny jego. Więc dlatego wam polecam atakować minerami, bo są i tanie, i są skuteczne. Tylko nie polecam wam z goblinami, bo ja nie umiem atakować z goblinami. O, tutaj czarne są, dobra, to se zniszczę. A tak sobie wystawił i 3400 za free. Lal. <laughs> O, nie chciałem tu wbić. Nie, nie, nie. Przydadzą się te czarne. Ten ciekawie wygląda. Bym sobie chętnie go zjechał. Ale się nie opłaca. Tak naprawdę. Bo miał mało minerałów. O, ten ma fajnie lód. I jeszcze cienkie mury ma. Tu w ogóle miodzio. Ale zobaczcie, co tutaj ma. Nie ma jakieś bomby? Nie. Nie ma bomb. Dobra. Chyba tutaj troszeczkę goblinów. Tu. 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 I tu. A się tu jedno zniszczyłem, dobra.
Dobrze, frizuję to. Daję rejda tu, bo smoki mam. O, jeszcze króla nie zostawiłem. Ale to minery są szybko, leczmy je. Dobra, króla wzmocnimy jeszcze. Dobra, to easy 3 gwiazdki. Ja tak naprawdę nie mogę, nie musiałem tego rage'a dawać. Ale zależało mi na tym, żeby króla przeżył. Dobra, użyjemy jeszcze tego, żeby nie zapomniał. I dobra, zajebiście wyszedł odcinek. Ostatni tak uda nam się na 100%. I mamy 900 i milion minerałów. Ja pierdzielę, widzicie? Zajebisty lód. I takie ataki to ja uwielbiam robić. I to się nazywa lód. I dobra, ja kończę odcinek, bo już trwa odcinek dosyć długo. Jeśli wam się podobał ten farmerski odcinek, to nie zapomnijcie oczywiście lajka czy zostawić subika oraz miły komentarz. Nie wiem, napiszcie na przykład bump. Dzięki bardzo i nie wychodźcie z domów, bo nie polecam. No chyba, że musicie tak naprawdę. To jest tylko po podwórku. To siema!